Zobacz, Natalka, jaką Mati zrobił twierdzę. Mama mówi, że nam gdzieś jaszczurka wleciała do namiotu.
O, zobacz. No chodzi.
Chodzi. Patrz. A przyszliśmy na pizzę. Tym razem do Shoko. Tutaj jest zejście do wody. Może jakieś kraby spotkamy. Idziemy, odpalimy drona. Polatamy troszeczkę nad Omisiem, nad plażą. Zobaczymy okolice z góry. A na kontrolerze sterującym dronem mamy taki ekran i w ten sposób widzimy, dokąd lecimy. No ślicznie jest. No bardzo ładnie. Coś pięknego. Gdzie my jesteśmy? Tu na dole? A my idziemy jeszcze z Natalką, bo Natalka chce lodzika. Ona nie chciała za bardzo śliwek. Mówi, że ma ochotę na loda, tak? No to chodź. Pójdziemy tutaj do pani. Pani już nakłada. A jakie jeszcze mamy smaki? Cookie, unicorn, kontiki, mango i tutaj ten banan split, borowiczka, czekolada, wanilia, liniolada, panna cotta, malina. <laughs> Please. Widzisz, jaką dużą gałeczkę dostałaś? A Mati tutaj siedzi z mamą. No pokaż tacie, spróbuję. Aha. A tobie smakuje?
Ona
Banan split.
No, a dzieci.
Mm.
Tutaj Natalka z Matim połapali takie zwierzątka morskie do wiadereczka, ale zaraz je wypuścimy. Zobaczcie, jak chodzą po dnie wiadereczka.
No chodź. O, jaki malutki. Co on tak chce się? On chce wyjść. Papa, chodź zobaczyć.
Mi już starczy tego opalania. Zakładam koszulkę, bo już czuję, że ramiona mnie palą. Mimo to, że smarowaliśmy się pięćdziesiątką. To i tak jest tak ciepło. A! A tutaj i tak parzy. Piasek jest też gorący. Te płyty się tak nagrzały, że nie idzie stanąć w ogóle. Polatali żeśmy troszkę dronem. Nie no, widoczki piękne. No bardzo ładnie. Twierdza zrobiona.
Zrobili szkło, położy na, na tym wiadereczku.
Co to masz?
Poczekaj, Maciej, zobacz, poczekaj, poczekaj.
Nie.
Ja
Aha. Pomożesz mi?
A co chciałeś?
Wybuduj mi to.
Pracujemy bardzo ciężko na budowie. Budujemy zamek. Mati otwiera przepływ z jednego basenu do drugiego. I popłynęła woda. Zamek ukończony.
Nie, ukończony.
Twierdza Matiego.
Ej, tata. Ej, nie jest ukończony.
Jeszcze nie ukończony? Jeszcze budujesz dalej, dobra. Teraz umyjemy jabłuszka. A teraz powstaje mur. Mur obronny.
Mati mówi, że tu będzie miasto. Trzymaj! Zmęczyłeś się.
Dobra, za chwilę zjem.
Bo ma brudne ręce, musi sobie umyć. Zobacz, Natalka, jaką Mati zrobił twierdzę.
Ja widziałam.
Ja chciałem tutaj napisać twierdza, ale mi podmyło. Twierdza jest bardzo duża. Dwie fosy, zamek po środku i wieżyczki wszędzie dookoła. A Mati jeszcze mówi, żeby stanąć z tej strony, że to jest twierdza serce. Troszeczkę się namęczył przy tym, żeby zrobić coś takiego.
Ślicznie zrobiłeś.
Mama mówi, że nam gdzieś jaszczurka wleciała do namiotu.
O, zobacz. Tu chodzi.
Chodzi. Patrz, ale teraz nie wyjdzie. Bo tutaj ma takie zaokrąglone.
Poczekaj, bo się wystraszyła.
Zobaczcie, jak biega po namiocie.
Odejdź na
Skacze, próbuje wyjść. Jak nam wejdzie gdzieś do środka, to jej nawet nie znajdziemy. O, jest tutaj. Nie bój się, maluśka. Jest taka malutka.
Chodź, weźmiemy te rzeczy i ją wyjmiemy, bo ona się stresuje.
Chce wyjść i nie może.
Chcę wyjść, wiesz?
No chodź. Skocz na rękę i cię wyjmę. Nie bój się.
Nie bój się.
O, idzie, idzie tutaj do wyjścia. Zobacz.
No.
Idzie do wyjścia. Idzie, idzie i wyszła już prawie. O, uciekła. No zjeżdżaj, na ziemię tu, na ziemię.
Udało się.
No widzisz, jak ładnie, prosto.
O, jaki kotek.
I zobacz, jaki kotek ładny. Nie śpi kotek? Patrzy się na ciebie.
Tak, cześć kotku.
Widzisz? O, mruczek się wyspał. Cały dzień spał chyba tutaj. A przyszliśmy na pizzę. Tym razem do Shoko. Będziemy jeść pizzę dzisiaj w shooko Beach. W miejscowości Duce. A przyszliśmy promenadą nad morzem z Omisia do Duce. Zamówiliśmy jaką pizzę?
Prosciutto i diavola.
Diavola.
Diavola, czyli sama nazwa mówi, że jest diabelska z tego względu, że jest ostra.
A Shoko znajduje się na takim cyplu. Ktoś przypłynął skuterem nawet. Także jesteśmy wciągnięci do Adriatyku.
A czemu?
O, można sobie teraz tam usiąść.
Słyszałeś?
Ale tutaj są takie małe stoliczki. Byśmy się nie zmieścili, a tutaj jest zejście do wody. O. Może jakieś kraby spotkamy. Ale nie ma żadnych.
Wracamy?
Nie ma żadnych krabów tutaj.
A tu płytko jest, nie?
No tak będzie po pas może. Zobacz, jaka ławica rybek jest.
Jest jeden krabik. Siedzi tu. O, jest drugi. Uciekają do wody. O, ktoś spodnie zostawił.
Thank you.
O, pan właśnie przyniósł pizzę. Ale przypalili nam troszkę, nie? Takie kurcze są, o.
O.
<laughs> Wulkany wybuchające. Zobaczcie, jaki wulkan. A.
Pokroić trzeba, nie?
Nie.
W ogóle jej nie pokroili.
A tutaj też ten ser to tak rzucili na wierzch.
A wiadomo.
O, mama tu nam kroi kawałeczki, dobre.
Ona jest tak cienka, słuchajcie. Zobacz.
I ostre te pepperoni są?
Ta ostra.
O, o kurczę.
Oj, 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 są problemy.
To jest ostre, powiem wam. Natalka to tego zielonego nie gnieje. A ty jaka? Która lepsza? Wczorajsza czy dzisiejsza?
Nie wiem. Mhm.
No jak byś ocenił?
Dobra.
Ale dobra czy bardzo dobra?
Bardzo. Nic dziwnego, że się nazywają szoko. Człowiek szoku dostaje na, na smak tej pizzy.
Bardzo dobra.
Edytka, jaka pizza?
Ja mamy sosy do tego.
Pyszna. Oni w ogóle tu mają bardzo dobre te pizze.
No.
Ciężko jest porównać.
Naprawdę, Chorwaci mają te pizze bardzo dobre. Ale kebaby to nie polecamy.
Bo cię zapiecze. To jest papryczka ostra.
No to dobrze. My sobie dokończymy jedzonko.
To nie jest ogór.
Do zobaczenia za chwilkę. Albo jutro. Zobaczymy jeszcze, czy będzie coś ciekawego, żeby nagrać.
Usiądź, Natalka.
Do zobaczenia. Pa, pa. O, tak wygląda promenada, jak wyszliśmy z Shoko. Tam te kolory takie, że ubrania nasze to wszyscy mieli inne kolory. Ja mam niebieskie spodenki, a były jakby zielone. No i wracamy też promenadą do Omisia. A tutaj takie drzewka, pod którymi można się schować fajnie. Ale one się przydają tutaj nad tym morzem, bo dzisiaj to był taki skwar. O, chłopaszek jeszcze w piłkę grał o tej porze. A co trochę mamy tutaj prysznicę. Także od słonej wody można się często opłukać. I kolejny bar, ale już zamknięty. Już jest późno. Włączymy sobie J B L-a i włączymy sobie jakąś muzyczkę i będziemy szli. A jest teraz tak ciemno, że chyba będziemy szli z włączoną lampą, bo nic nie widać.
Tam tylko widać światełka w Omisiu, w miasteczku. No nic, tutaj nic nie nakręcę, także dobranoc. Dobranoc, Mati, pa.
Dobranoc.
O, zmęczony. Jeszcze przyszliśmy zobaczyć na powrocie z Shoko, jak wygląda zamek, który Mati budował w dzień. O, jeszcze stoi, zobaczcie. Troszkę go tutaj woda zebrała, ale wieżyczki jeszcze są, co niektóre. O, tutaj troszeczkę zniszczyli, chyba ktoś wchodził. A takie fale są malutkie, zobaczcie.
Dziecko! To nasz zamek.
Jak na jeziorze. Takie fale malutkie, Nataleczka, nie? Jeszcze księżyc nam tutaj świeci.
I to nasz zamek.
No twój zamek, tak? Popsuli troszkę.
No.
Zbudujemy nowy.
Tak. Smaki.
Z Matim zbudujecie nowy.
Tak.
Chodźcie, idziemy dalej. Jeszcze troszkę i będziemy już na kempingu.
Jak sypała do tej Ała.
Idą, idą. Gdzie idziecie? Doszliśmy tutaj do leżaków.
Wow. Tata.
O, jeziorko?
Chodź.
Czy Adriatyk?
Ale to się... Zobacz moje ślady.
No tutaj twoje ślady zostają. <laughs> Ciepła woda?
Tak.
Można iść po wodzie. Ale jak płyciutko tutaj. Ale tutaj jest fajnie.
Widać moje ślady.
Ja też weszłem do wody. O, a Mati to głęboko wszedł, zobacz. Aż mu się spodenki zaraz zmoczą. Ale spokojne morze, ja cię kręcę. Fale to tylko takie...
Zobacz, moje ślady.
Twoje ślady. Fale tylko takie malutkie są. Zobacz, Natalka, pedalino stoi.
Tak. Mama, nie jestem.
Rowerki wodne ze zjeżdżalnią.
Przestań.
Bardzo fajnie można sobie wypłynąć tam troszeczkę na morze i zjeżdżać z tej zjeżdżalni.
Na tej mi. Na tej byłem.
Na tej byłaś? No widzisz. A tutaj skuterki.
Na tej.
Uważaj, nie przewróć się, bo tutaj widzisz takie kółeczka. Idź bokiem, przez wodę. Obok, omiń to, przez wodę idź. No. Dobrze.
O.
Takie skuterki tutaj stoją. I co, nie ma żadnych robaczków?
Nie, nie ma.
I już jesteśmy prawie w domku.
Tu jest piasek.
To już jest kamping.
Tu jest też piasek.
Także doszliśmy.
Wasulka śpi i zaraz ją słyszeć i ubuzi się i będzie nazywać.
Mhm. I co?
Ona, no cicho.
Musimy być cicho, żeby się jaszczurka nie obudziła, tak?
No właśnie.
No chodź, zobaczymy. A ona śpi w jaskini.
Tak, mały takie.
W małej jaskini śpi.
No chodź, pokażę ci.
No chodź, zobaczymy. I co jest? Jest jaszczurka?
Tu śpi w jaskini. Ale mrówek dużo, ja cię kręcę.
Tamtej.
Zobaczcie.
Tamtej jaskini.
No tu w jaskini śpi jaszczurka.
Tak.
Ale jej nie widać. Śpi, ukryła się mocno.
Tak. Tak, Mona. Bardzo śpi, Mon.
Dobrze, to idziemy, nie przeszkadzamy jej, niech śpi. Ty też będziesz zaraz spać.
Tak.
Już jest ciemno bardzo. Idziemy.
Bardzo szybko dobranoc.
O, jest tak ciemno, że już nic nie widać.
Tak.
Także pomachaj i powiedz dobranoc.
Do pana Jessica.
Dobranoc.